Witajcie serdecznie. Nazywam się Paweł Grzywacz i na pewno kojarzycie mnie nie tylko z portalu SofaGol, ale też z portalu Igol, dla którego pisałem, ogółem z portali piłkarskich. Dziś jednak nowa formuła. Postanowiłem po długich wahaniach, zastanowieniach wystartować z podcastem, ale jako że interesuję się nie tylko sportem i nie tylko piłką nożną w tym sporcie, to nie tylko do sportu ten podcast będzie się ograniczał. Myślę, raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie pogadam do Was przez parę minut na różne tematy. Dzisiaj akurat postanowiłem, że tematem przewodnim będzie recenzja najnowszej płyty zespołu Łydka Grubasa pod tytułem Socjalibacja, yy, którą mam właściwie od dnia premiery, która była w, dwa tygodnie temu. Co mogę powiedzieć o tej płycie? Yy, Płyta jest, no niestety moim zdaniem, nierówna muzycznie. O ile są utwory, które mi się bardzo podobają, to są też utwory średnie moim zdaniem i takie, które kompletnie do mnie nie trafiają. Ale zanim do tego, okładka w stylu Łydki Grubasa, naprawdę ładna, elegancka, gustowna. Yy, najmocniejszą stroną tej płyty dla mnie jest jednak książeczka. To jest nietypowe, bo jednak w większości wydań w książeczki to zbiór tekstów lub zdjęć zespołu. Łydka podeszła do tego inaczej i mamy tutaj rzeczywiście książeczkę z tekstami, ale książeczka jest wzorowana na różne znane e, portale. Na przykład mamy przy piosence Dziennikały, w książeczce mamy wzorowaną na Onecie stronę Onet, na której jest tekst. Przy piosence Jola Patola na Zakład Usług Społecznych, czyli Z U S, mamy Zakład Usług, Zakład Ubezpieczeń Patologicznych. Nie, nie wiem, czemu mówię usług. No chodzi o ubezpieczenia. Tak samo jest z utworem Profesor, gdzie mamy Świat Niewiedzy i paroma innymi. Przejdźmy może do strony muzycznej płyty. Goście. Na płycie mamy dwóch gości, którzy się wyróżniają. Są to sekcja dęta zespołu N A, która udziela się w utworze Nie jem nic i rzeczywiście słychać, że ta sekcja dęta tam jest, bo utwór tak naprawdę, gdyby komuś puścić sam instrumental, nie mówiąc czyje, to powiedziałby, że to jest N A, brzmi jak N A i naprawdę łatwo się pomylić. I utwór yy, ten oraz utwór Jola Patola, tam gościnnie udzielają się, jest, udziela się jeszcze Zenek Kupatasa z zespołu Kabanos. Ale chyba najciekawszy jest utwór, a właściwie nie utwór numer osiem, bo jest to, to chyba jakiś żart, gdzie mamy żart opowiadany przez Karola Strasburgera, który jest wstępem do utworu Walec. Moim zdaniem najlepszego utworu na płycie. Yy, no. Jeżeli chodzi zaś o pojedyncze utwory, które mi się podobają, są to Nie jem nic. Tak jak mówiłem, muzycznie brzmi jak N A, ale tekstowo utwór jest majstersztykiem. Podoba mi się utwór Profesory, który yy, tak naprawdę ocenia, krytykuje te wszystkie rzeczy typu medycyna alternatywna, tym podobne. Moim zdaniem bardzo dobre. Mm, I wszelkie teorie spiskowe. Jola Patola. Fakt, że ten utwór i utwór Nie jem nic znałem, ponieważ y, zespół Łydka Grubasa zagrał je na ubiegłorocznym Poland Rock Festival.
A czy gdy słuchałem tego na płycie z tego festiwalu, no to jednak utwór nie przypadł mi do gustu. Jednak wersja studyjna jest świetna, fenomenalna muzycznie, bardzo dobra tekstowo piosenka. Do moich faworytów na płycie należy też utwór numer cztery, czyli Jadłostajnia, która jest utworem rapowanym i naprawdę brzmi to dobrze. Może głupio to zabrzmi, ale wo- wokalista, który to rapuje, czyli Hippie z zespołu Łydki Grubasa oczywiście, no to przypomina mi brzmieniowo Rado Radosnego z zespołu Dwa Sławy trochę. I utwór ma też bardzo dobrze zrobiony refren, naprawdę warty polecenia. Zaś kolejne trzy utwory, no niestety są utwory, które mi się nie podobają. Utwór Dziennikały i nie dlatego, że obraża dziennikarzy, czyli coś, czym się param. No nie będzie to mój faworyt na pewno. Yy, moim zdaniem obok utworu Szofer najgorsza piosenka na płycie. No jest tam też utwór Ręce do góry, który mógłby się podobać, bo mówi o ważnym temacie, o tym, że jesteśmy uzależnieni od internetu, od Facebooka, yy, przesłaniu utworu, żeby go odłożyć, ale jest to moim zdaniem najsłabszy muzycznie utwór na płycie i to jest to, co mi się w nim nie podoba, chociaż tekstowo jest naprawdę dobry. Yy, potem mam właśnie to chyba jakiś żart, czyli ten żart opowiadany przez Karola Strasburgera o walcu, że tam Jasio walcował, no i że mu rodzina zginęła pod walcem, on dalej będzie jeździł walcem. I zaraz w momencie, jak pada to słowo, że będę dalej jeździł walcem, to zaczyna się refren piosenki Walec, yy, który brzmi, że a ja dalej jeżdżę walcem. I naprawdę utwór Walec to jest majstersztyk, muzycznie bardzo dobry utwór, a co najważniejsze, jest to utwór po prostu fenomenalny tekstowo. Tekst jest trochę kabaretowy, to fakt, ale no jednak takie są teksty Łydki Grubasa, do tego można przywyknąć. Utwór Nie mam zasięgu, no sam tytuł już mówi, o czym mówi utwór i jest to utwór, który mi się podobał, a czy no musi być jakiś minus. Moim zdaniem utwór Nie mam zasięgu ma taką wadę, że też podobnie jak utwór Ręce do góry, tekstowo ok, muzycznie niezbyt. Ona mówi, utwór, który nie wiem, czy znacie, oczywiście raczej każdy, kto usłyszał nazwę Łydka Grubasa na, na tą piosenkę, czyli Rapapara. Dla mnie utwór Ona mówi ma potencjał na stanie się nową Rapaparą. Mm. I naprawdę jest to utwór warty posłuchania. Jest to coś w stylu może nie love songu, ale no bardzo podobne. I jest to utwór, o którym mogę powiedzieć, że słuchałem go z wielką przyjemnością, naprawdę mi się podoba. Naprawdę obok utworów Walec i Jadłostajnia uznaję go za najlepszy utwór na tej płycie. No i na końcu mam utwór Grać utwór, który gdy pierwszy raz przesłuchiwałem płytę, mi się kompletnie spodobał. Jest bardzo spokojny, bardzo taki stonowany. Ale po drugim przesłuchaniu uznałem, że to jest naprawdę bardzo dobry utwór. I powód tego jest bardzo prosty. Po prostu jest to utwór idealny na koncerty, tak naprawdę na rozpoczęcie koncertu. Grać utwory to jest utwór mówiący o tym, że fan koncertów chce posłuchać koncertu, no więc Naprawdę warte posłuchania. Jeżeli chodzi o moją ocenę płyty, no to myślę w skali od jeden do dziesięciu, gdybym oceniał, to siedem. Naprawdę zasłużone siedem. Jest to dobra płyta, czy nie tak dobra jak płyta Odur Cebul, yy, która była ostatnią płytą, czy też Perpetuum Debile. Moim zdaniem były to lepsze płyty, ale ta ma naprawdę potencjał. Brakuje mi na niej jednak tak hitowego utworu jak Rapaparo, bo naprawdę no, są utwory dobre, ale oprócz może Ona mówi, nie ma tam utworów, które mają potencjał hitowy. Yy, no i jednak brakuje takich klimatów jak w utworze Adelaida na płycie Odur Cebul. I to jest chyba największa wada. Yy, wracając na chwilę jeszcze do czego zacząłem, o czym będą te podcasty. I nie tylko podcasty, bo czasem może wrzucę jakieś wideo. Yy, będą one się odnosić do sportu, tak jak mówiłem, do podróży, bo jestem osobą zajmującą się turystyką, więc o podróżach mogę mówić dużo, dużo zwiedzam. I także podejmę się tematu, i to może być chyba najciekawszy temat tej dyskusji, tematu literatury, głównie sportowej, będę o niej opowiadał. No i myślę, że jeżeli będzie taka możliwość, to będę organizował podcasty z gośćmi. Termin ich nadawania? Myślę, że będą się ukazywać pomiędzy piątkiem a niedzielą, yy, co tydzień, może co dwa tygodnie. Yy, no i to by było na tyle na dzisiaj, a jeszcze tylko dodam na koniec, że w kolejnym podcaście akurat poopowiadam, myślę, o pewnej książce, którą niedawno przeczytałem. Ewentualnie jeszcze podejmiemy się może oceny konkursów Kulm w lotach narciarskich. No. No i myślę, że jeżeli będzie jakiś temat bieżący, no to też się o nim wypowiem w tej serii podcastów. Tytułu nie mam. Myślę, że o tytule pomyślicie potem, na razie będzie to wrzucane luźno. I podcasty będą różnej długości. Dzisiejszy no to jest recenzja płyty, no to nie potrwał za długo, ale jeżeli będzie jakiś ważniejszy temat lub będą jacyś goście, a tak jak mówię, będę się starał takowych zapraszać, szczególnie do podcastów sportowych, właściwie tylko do nich, no to w takiej sytuacji będziemy rozmawiać dłużej i myślę, że jednak taka optymalna długość tych podcastów będzie pomiędzy siedem a piętnaście minut. No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do słuchania w przyszłości.